Siemano widzowie, tutaj LeonPlay, słuchajcie, dzisiaj sobie gramy na Leonowicach. Um, to, tylko dzisiaj jest taki odcinek, bo wiecie, pamiętacie, jak był ten, ta osoba, która się nazywała o tak, tak, o tak, pokażę wam teraz właśnie tak, ona nazywała się o tak tutaj, co Olek wtedy nie mógł, co wtedy Olek nie mógł grać i mi wysłał wiadomość, ta, wysłała mi wiadomość ta osoba i nagle się zamieniła w złą, to wiecie co? Tej osoby już nie ma, no bo jak od jakiegoś czasu nie dołącza po prostu. No bo teraz nikomu nie udostępniam serwera, żeby, żeby nie dołączyła, bo ona mnie wkurza. Ona ostatnio, kiedy nie nagrywałam, to na przykład ona mi czasami rozwala. Ona, wiecie, patrzcie, co tutaj robi, patrzcie, co robi. Robi takie rzeczy i ona mnie naprawdę wkurza, więc po prostu wyłączam udostępnianie serwera i nikt nie może teraz dołączyć. No bo, no bo patrzcie, jak ona mnie wkurzyła ostatnio, no wkurzyła mnie. Już jej nie ma, no bo wiecie, nie udostępniam serwera, bo mnie wkurzyła. Wkurzyła mnie, więc nie będę. Więc tera-, teraz właśnie wyjeżdżam na wakacje, widzowie, bo mam już dosyć po prostu, jak są złe postacie, a akurat tej osoby teraz nie ma, dlatego wyjeżdżam na wakacje. Wyjeżdżam na wakacje po prostu. Najpierw weźmiemy sobie... No to, ja, ja, to lecimy na, to idziemy na wakacje. Pa. To w takim razie e, została tylko wiadomość u Ernesta i u e, innych. E, tabliczka Sigma. Dobra, wyjeżdż. No to idę na wakacje. W sumie to No to ja idę już na wakacje. Ym, tutaj wszystko teraz niszczę te diamenty i pójdę na te wakacje. No to ym, nie wiem, w którą to w sumie stronę jest, ale gdzieś tam, o, tam gdzieś, no. Dlatego jakoś y, będziemy musieli się tam dostać. Jakbyśmy się tam dostali, no nie wiem, ale może po prostu... O, właśnie tak. No to Papa Leonowice wrócę ym, za jakieś dwa tygodnie. Wracam za jakieś dwa tygodnie. Tylko najpierw ustawię spawn, po-, spawn pointa. Ustawię, żebym, żebym tu wrócił, to ustawię tu spawn pointa gdzieś, o. Spawn, um, spawn point. Spawn point. To są, jakby coś widzowie, to to są, to są kordy Leonowic. Minus czterysta czterdzieści osiem, yy, przecinek spacja osiem przecinek pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Dlatego będę musiał, mógł się tepnąć na Leonowice. Dobra, gdzieś tutaj będą. Gdzieś tu to będzie. W sumie to jest blisko, jeszcze tam coś widać tak lekko, tylko o, to coś jeszcze tak widać, no. Dlatego tutaj y, będę na wakacjach, zrobię sobie taki domek. Taki mały, bo tutaj o tak po prostu sobie zrobię. Taki domek i tutaj będę na wakacjach po prostu, o. Zbuduję coś takiego. Dobra, zbudujemy po prostu coś takiego prostego, no wiecie, no bo ym, tutaj będę krótko, bo tylko dwa tygodnie albo tydzień nawet i później już wrócę. Nie wiem, może nawet miesiąc będę jednak, jednak miesiąc, bo w sumie to tutaj zostanę po prostu. Dobra, coś takiego.
Jeszcze dobuduję jakąś podłogę. Nie. Ja coś dziwnego słyszałem. Nie wiem, coś, coś bardzo dziwnego ym, na Leonowicach. Coś takiego słyszałem, jakby coś tam się działo, ale nie wiem. Tak, tak mi się wydawało. W sumie nie wiem, to jest niepotrzebne. Dobra, no to tutaj będę w takim razie. W ogóle tam jeszcze coś widać z Leonowic. Jestem bardzo blisko. Tylko tutaj... Ym, dobra, dodam jeszcze jakąś taką ozdobę, może taką. O, takie coś dodam. Albo dobra, mam pomysł, co tutaj zrobię. Tutaj y, będę po prostu... Tutaj zrobimy takie coś, że jakby ja się tutaj schowam, żeby... Mm, to tak muszę tak zrobić to trochę inaczej.
Dobra, wyłączone. E, no dobra, to tutaj jakby sobie zabuduję ten domek i będę po prostu tutaj się schowam, żeby nikt mi nie przeszkadzał, to się schowam, bo pewnie tutaj, no pewnie, pewnie wszyscy się będą zastanawiać, czemu mnie nie ma. W sumie to nie wiem, czy oni tutaj, czy ktoś tutaj, tutaj będzie wchodził na Leonowice, no bo wiecie, wyłączyłem udostępnianie, no bo no po prostu nikt nie będzie pewnie wchodził. Jeszcze to tak zabuduję, żeby, żeby nikt po prostu, żeby nikt mi nie, mi nie przeszkadzał. Na pewno jakaś osoba będzie chciała tutaj przyjść i mi przeszkadzać, nie wiem. Może ta osoba, która tutaj była i zniszczyła trochę Leonowice, może przyjdzie tu znowu i będzie chciała coś mi zrobić. Może ona tu przyjdzie i będzie chciała mi przeszkadzać, dlatego schowamy się tak. O, tak. Nie wiem, gdzie będą drzwi. Tutaj zrobię takie coś. Yy, tutaj dam sobie jeszcze światło. Cyk, cyk, cyk. No i tutaj zostaje po prostu, widzowie, na kilka dni, więc tutaj w ogóle to jest jakaś skrzynia pułapka. Muszę to zmienić. Tutaj zostanę na kilka dni i po prostu e, przez kilka dni nie będę nagrywać, bo tutaj zostanę. No to papa, widzowie.